Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do SCS Software, a w dzisiejszym odcinku mamy dwie informacje. Na początku potwierdzenie, że jutro pojawi się aktualizacja dla Euro Truck Simulator 2, która doda nowe przedmioty do dodatku Cabin Accessories. Będzie to mini aktualizacja do głównej wersji 1.39, ale będzie też aktualizacja dla ATS-a i ma to związek z nadchodzącym wydarzeniem świątecznym dla obu gier, który prawdopodobnie już jutro się odbędzie, skoro mają pojawić się te dwie aktualizacje. Dlaczego w ogóle mówię tutaj o jakimś świątecznym wydarzeniu? Bo wspomniałem o tym w poście, że chodzi o sezonowe wydarzenie, więc zimowe, aka świąteczne wydarzenie, bo to się tak u nich łączy z tym. No i dodatkowo na stronie Steam Database można zobaczyć nowe przedmioty, które zostały dodane jako te przedmioty do ekwipunku Steam, z tym, że w tym przypadku mamy przedmioty, które będą dla Euro Truck Simulator 2, bo przy ATS-ie jeszcze tych przedmiotów nie dodano, ale możliwe, że jutro się pojawią, no i wszystko już jutro wystartuje. Na początku zacznijmy właśnie od tej głównej informacji, od tej pierwszej. No i właśnie jutro pojawi się ta aktualizacja, która rozbuduje tutaj ilość tych przedmiotów w dodatku Cabin Accessories do ETS-a. Część z tych przedmiotów możecie już znać, bo część z nich pojawiła się w Cabin Accessories do ATS-a. No i część z nich została, można powiedzieć, przeniesiona do ETS-a, z tym, że nie tak wprost, tylko po prostu pojawiły się podobne przedmioty, bo część tych przedmiotów została po prostu zrobiona na, nazwijmy to, europejski styl. Możemy zobaczyć na tych zdjęciach, że występują tutaj różnego rodzaju właśnie te nowe przedmioty, jak jakieś tutaj przypinki. Mamy tutaj też przedmioty, które możemy położyć z tyłu na leżance. Możemy też tutaj przypiąć sobie telefon, który pokazuje nawigację. Mamy tu jakieś przedmioty na fotel pasażera, czy też na to miejsce, gdzie w tym tutaj miejscu pojawia się lodówka. No i są też nowe zawieszki, no i inne nowe przedmioty, które na pewno będą bardzo fajnie wyglądać w ETS-ie. No i ta aktualizacja jutro się pojawi. Oczywiście kto ma dodatek Cabin Accessories dostanie to za darmo, bo to jest aktualizacja pakietu, który już macie, dodatku, który już macie, a ci, którzy nie mają tego dodatku, to w momencie, kiedy go kupią, będą mogli skorzystać z niego, z tych wszystkich nowych przedmiotów, więc nie ma z tym problemu. No wspomnę tylko tyle, że w chwili obecnej możecie ten pakiet zakupić po dosyć niskiej cenie, bo przecena jest minus 70% na Steam. Dodatek kosztuje mniej niż 5 zł, więc według mnie się opłaca. W przypadku ATS-owej wersji to tam przeceny nie ma, bo jest to nowy dodatek. Jeśli chodzi o drugą informację, no to właśnie na stronie Steam Database można zobaczyć te nowe przedmioty, które będą do zdobycia w świątecznym wydarzeniu World of Trucks. W przypadku ETS-a dodano tutaj 7 nowych przedmiotów, więc w przypadku ATS-a pewnie też tyle będzie. Jeden przedmiot jest za wykonanie swojego celu osobistego, jak widać jest to to malowanie, a reszta przedmiotów, te 6 przedmiotów, które tam jeszcze jest, jest za poszczególne zdobycie poziomów przy celu społecznościowym. Jeśli kojarzycie zeszłoroczne wydarzenie świąteczne, czy też świąteczne wydarzenie z 2018 roku, miało taki podział na poszczególne poziomy w przypadku celu społecznościowego i tam za zdobycie tam poszczególnych kilometrów, dostarczonych ładunków, czy co to tam jeszcze było, odblokowywał się dany poziom, no i w przypadku zdobycia danego poziomu odblokowywał się dany przedmiot. No i w przypadku poprzednich wydarzeń to tam były jakieś choinki, które z wyższym poziomem stawały się coraz to lepsze. Ostatnio chyba była tam gwiazdka, która też stawała się lepsza. No ale w tym roku już nie będzie czegoś takiego, że mamy jeden przedmiot i też będzie stawał się lepszy, tylko w tym roku mamy różne przedmioty. Tu mamy to malowanie, które dostaniemy za cel osobisty, a w momencie, kiedy wykonamy cel osobisty i społeczność zdobędzie ten pierwszy poziom, wtedy będzie można dostać taką oto zawieszkę, taką bombkę do kabiny. Na zdjęciu wygląda trochę kanciasto, ale w grze myślę, że będzie wyglądać lepiej. To jest za pierwszy poziom, za drugi poziom dostaniemy taki kubek świąteczny z napisem Merry Christmas, trochę takie mech te pierwsze nagrody, ale od trzeciego robi się już lepiej, bo za trzecie miejsce dostanie się taką oto poduszkę świąteczną z taką sową. Fajnie wygląda. Za czwarty poziom dostaniemy dopełnienie do tego, dostaniemy kocyk. Za piąty, przedostatni poziom dostaniemy zawieszkę takiego prezentu. Jak widać, użyto tutaj tekstury z tego malowania do ciężarówki, a za ostatni poziom dostaniemy taką statuetkę ze świąteczną sową stojącą na prezencie. Także to są te świąteczne nagrody za wydarzenie, które rozpocznie się prawdopodobnie jutro. Jak coś, to polecam śledzić blog lub dołączyć do mojego Discorda, bo tam te informacje pojawiają się znacznie wcześniej, a jak nie, no to wystarczy czekać u mnie na film, gdzie na pewno wszystko wyjaśnię, co należy zrobić, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!